Załóżmy, że planujesz wakacje, ale boisz się, że termin operacji, na którą długo czekałeś, wypadnie akurat w trakcie tego wyjazdu. Albo że będziesz musiał pisać egzamin poprawkowy akurat wtedy, kiedy masz smażyć się na plaży w Egipcie. A co gdybym powiedział Ci, że jest sposób, aby przestać martwić się o te rzeczy? Przed tymi, a także wieloma innymi przypadkami może ochronić Cię ubezpieczenie rezygnacji z podróży od AXA Partners. Ubezpieczenie możesz wykupić do siedmiu dni przed podróżą. Bez znaczenia, czy jest to wycieczka z biura podróży, czy też samemu zaplanowałeś sobie jakiś wyjazd. W sytuacji, w której planujesz wyjazd last minute za mniej niż trzydzieści dni, ubezpieczenie musisz kupić w ciągu trzech dni od rezerwacji. Co jest najważniejsze, AXA Partners zwraca sto procent poniesionych kosztów podróży. Suma ubezpieczenia może wynosić nawet czterdzieści pięć tysięcy złotych na polisę, a na jednej polisie może być maksymalnie dziewięciu ubezpieczonych. Tak więc od teraz możesz kupować wycieczki w ciemno, bez obaw o to, czy wyskoczą Ci jakieś nagłe sytuacje. Jeżeli zachorujesz lub pozornie okaże się, że jest sytuacja, z której nie ma wyjścia, AXA Partners ze swoim ubezpieczeniem jest specjalnie dla Ciebie. Z taką polisą możesz spać spokojnie i nie martwić się o nagłą zmianę planów.